Te fotografie czarno-białe, jak czarno-biały tamten czas. Mówią, przegraliśmy powstanie, kolejny niepotrzebny raz. Głupio, na pewno niepotrzebnie, wylały rzeki polskiej krwi. Dziś ludzie są mądrzejsi pewnie, gdy godzą się w niewoli żyć. Te fotografie oddychają. Biegnie powstaniec wprost ku śmierci. Dziewczęta włosy zaplatają, wstążki w warkoczach ku pamięci. W radio wciąż słychać wiadomości. Na Starym Mieście zakwitł grób. I fotografia jest miłości. I ksiądz na gruzach daje ślub. Zdjęcia to ukradzione chwile, jak krople rosy zamarznięte, jak zatrzymany lot w bursztynie, jak niespełnione ludzkie szczęście. Ta śmierć na zdjęciach nas dotyka, bo wciąż otwiera wspomnień wrota. Lokajski, żołnierz i kronikarz, utulił chwilę tak jak kota.
dwudziestego piątego września dwa tysiące jedenastego roku minęło sześćdziesiąt siedem lat od śmierci Eugeniusza Lokajskiego, podporucznika Broka, olimpijczyka z Berlina, wielokrotnego reprezentanta Polski w rzucie oszczepem, bohatera Powstania Warszawskiego, ale nade wszystko skromnego i dobrego człowieka. Lokajski był wybitnym fotoreporterem Powstania Warszawskiego. Urodził się w Warszawie czternastego grudnia tysiąc dziewięćset ósmego roku. Ukończył gimnazjum imienia Mikołaja Reja, gdzie zetknął się i zafascynował lekkoatletyką. Był reprezentantem klubu sportowego Warszawianka. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego odbył służbę wojskową w Szkole Podchorążych Rezerwy Piechoty w Zambrowie, którą ukończył z pierwszą lokatą. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim do trzydziestego czwartego studiował w Centralnym Instytucie Wychowania Fizycznego na Bielanach w Warszawie. Po otrzymaniu dyplomu podjął pracę w instytucie jako instruktor lekkiej atletyki, a jednocześnie został nauczycielem wychowania fizycznego w swoim dawnym gimnazjum. Nestor polskich sprawozdawców sportowych, pan redaktor Bogdan Tomaszewski, tak wypowiedział się o tym okresie pracy Lokajskiego. Lokajski pracował w gimnazjum Reja, ja chodziłem do innej szkoły, ale wśród warszawskich sztubaków krążyły legendy o nauczycielu gimnastyki z Reja. Jego sposób bycia, stosunek do uczniów były szczególne. Potrafił wpoić w nich dzielność i uczciwość. Jakiż on byłby dziś potrzebny w tym świecie przeżartym pieniądzem. Lokajski uczył swoich podopiecznych, jak wygrywać zgodnie z zasadami fair play. Wskazywał również na trud, jakim dochodzi się do wyników. Uczył sumienności, odpowiedzialności i bezinteresowności. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do trzydziestego szóstego Eugeniusz Lokajski przeżywa apogeum kariery sportowej. W dniu siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku na Mistrzostwach Polski w Poznaniu zajmuje pierwsze miejsce w rzucie oszczepem wynikiem sześćdziesiąt dwa metry osiemdziesiąt sześć centymetrów oraz pierwsze miejsce w pięcioboju. siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w czasie akademickich Mistrzostw Świata w Budapeszcie zostaje wicemistrzem świata w pięcioboju. W tym samym roku w październiku podczas Mistrzostw Polski w Warszawie pobije rekord życiowy w dziesięcioboju sześć tysięcy trzysta osiemnaście punktów.
Wreszcie nadchodzi pierwszego czerwca trzydziestego szóstego roku, kiedy to na zawodach w Poznaniu uzyskał w rzucie oszczepem rekord Polski siedemdziesiąt trzy metry dwadzieścia siedem centymetrów. Stał się jednym z pretendentów do olimpijskiego złota w zbliżających się Igrzyskach Olimpijskich w Berlinie. Rzut ten był trzecim rezultatem w świecie, a w Polsce poprawił go dopiero po siedemnastu latach Janusz Sidło. Podczas igrzysk w Berlinie z powodu kontuzji Lokajski uzyskał rzutem na odległość sześćdziesiąt sześć metrów trzydzieści sześć centymetrów siódme miejsce. Z relacji pani Zofii Domańskiej, już nieżyjącej siostry Eugeniusza Lokajskiego, wiemy, że brat w czasie jednej ze sportowych podróży dostał niemiecki aparat fotograficzny Leica. I wtedy narodziła się pasja fotografowania. Robił zdjęcia znajomym i rodzinie. Następnie komponował całe fotoreportaże, które umieszczał w albumach i ofiarował fotografowanym. Lubił rozdawać prezenty. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był dowódcą trzydziestego plutonu piechoty. Wzięty został do niewoli pod Brześciem. Udało mu się uciec i powrócił do Warszawy, gdzie zorganizował pracownię fotograficzną, początkowo na Saskiej Kępie, a potem przy Łódzkiej dwa. W okresie okupacji prowadził działalność konspiracyjną w Centralnym Instytucie Wychowania Fizycznego. W ramach tajnego nauczania prowadził zajęcia z lekkiej atletyki. W grudniu czterdziestego trzeciego roku w spotkaniu z plutonem żandarmerii zostaje ciężko ranny młodszy brat Lokajskiego Józef, też żołnierz A K, pseudonim Grot, też utalentowany oszczepnik, który umiera na rękach matki. W styczniu czterdziestego czwartego roku Eugeniusz Lokajski zostaje zaprzysiężony jako żołnierz A K, pseudonim Brok. Dowodzi plutonem w trzeciej Kompanii Praskiej, siódmy obwód A K Obroża. drugiego sierpnia czterdziestego czwartego roku podporucznik Brok zameldował się w Koście w kompanii ochrony Sztabu Obszaru Warszawskiego A K i został oficerem łącznikowym z uprawnieniami noszenia i używania aparatu fotograficznego i filmowego. trzydziestego sierpnia przejął obowiązki dowódcy drugiego plutonu Koszty w stopniu podporucznika rezerwy. dwudziestego piątego września czterdziestego czwartego roku Lokajski udaje się po materiały fotograficzne do sklepu Bieńkowskiego przy Marszałkowskiej sto dwadzieścia dziewięć. Już stamtąd nie powróci. Ginie zasypany podczas bombardowania domu. Oto jak ten ostatni fragment życia Eugeniusza Lokajskiego zrelacjonowano po wielu latach w przeglądzie sportowym na podstawie wspomnień przyjaciół.
Widziano go jeszcze, gdy wchodził do wnętrza pod silnym ostrzałem artyleryjskim. Gdy minęła kanonada, z domu pod numerem sto dwadzieścia dziewięć została sterta ruin. Żołnierze Koszty natychmiast zorganizowali akcję ratunkową. Odgruzowanie całego domu przekraczało jednak ich siły. Podporucznik Brok pozostał pod gruzami. Dopiero w maju czterdziestego piątego roku dokopano się do zburzonego domu. Ciało Broka znaleziono przy sklepowym kontuarze z rękami na głowie, jakby pragnął ochronić ją przed walącymi się zwałami muru. Warszawa pożegnała swojego bohatera w maju czterdziestego piątego roku. Siostra Zofia Lokajska-Domańska pochowała swojego brata na cmentarzu Powązkowskim. Na marmurowej płycie nagrobnej widnieje pięć kółek olimpijskich. Wśród szerokich rzesz sportowców pozostała wieczna pamięć o wspaniałym sportowcu olimpijczyku, o bohaterskim żołnierzu, dla którego wolność ojczyzny była skarbem najdroższym.
Five, four, three, two, one.
Zdjęcia to ukradzione chwile, jak krople rosy zamarznięte, jak zatrzymany lot w bursztynie, jak zatrzymany lot, jak zatrzymany lot.